Witajcie moi drodzy, dzisiaj wam przedstawiam samca Termonda, młody. Jakieś sześć i pół miesiąca jest, wam powiem szczerze, do sprzedania. Fajny jest, fajna budowa. Fajnie się zapowiada. Tak widzicie. Ale mam klatek, mam trochę wolnych, ale sporo samic są dopuszczonych. No i po prostu chciałbym się go pozbyć. Nie zależy mi jakoś, żeby go trzymać, bo tam jeszcze samce mam. A jak zostanie, no to zostanie, to wtedy jakieś spróbuję bliżej wiosny samiczki nim kryć. Jakby ktoś był zainteresowany, to zapraszam do kontaktu ze mną. Cena tego króliczka to sto złotych. Cena promocyjna. Filmik jest nagrywany we wtorek. Będzie wrzucony tradycyjnie w sobotę. Takie nowości w hodowli jakieś zbytnio nie ma. Nie wiem, zapraszam do mojego oglądania, mojego kanału, subskrybowania, dawania lajków, komentarzy. Przedostatni filmik był naprawdę, widziałem, sporo oglądalny. Teraz o tym sianie taki mniej oglądalny. No tak to jest. Czasami będzie bardziej, czasami mniej. No i co mam jeszcze powiedzieć? Filmik dzisiaj taki będzie trzyminutowy. Dzisiaj króliczki dostały do jedzenia mieszankę zbóż. Tam jest jęczmień, pszenżyto, owies, pszenica. I do tego dodałem pelet z lucerny i dodałem granulat króliczy i to wszystko wymieszałem. No i zajadałem się. No i co wam tu powiedzieć? Nic wam nie powiem więcej, bo <clears throat> nie ma nic takiego nowego, co bym mógł wam powiedzieć. Sam jest naprawdę jest fajny. Naprawdę, naprawdę fajniutki jest ten sam taki. O, zobaczcie. Troszeczkę wylinkę ma, ale to, o, ale to nic. Zapraszam do oglądania moich filmików, dawania komentarzy i takie tam. No i jakby ktoś zainteresowany był tym samcem, to zapraszam. Jestem z Pomorza. No i tyle wam powiem. Króliki jakoś się rozwijają. Jak coś tam się okoci, to wam powiem, ostatnio się jedna okociła, ale zmarnowała. Więc nie ma o czym mówić. Zapraszam was do zakupu i do oglądania. Tu i tu zapraszam. Nie wiem, lucerna spora na ogródku już jest, trzeba będzie ją kosić. Też może nagram filmik następny o lucernie. Już będzie koszona czwarty raz. Po tym nawożeniu króliczym gnojem. Więc naprawdę jestem zadowolony. Tak to się nic nie dzieje, jakby coś się działo, nie wiem, oko, wykoty jakieś czy coś, to wam dam znać. Hejo!